Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem theurhara, to jest, moi drodzy, kolejny odcinek z The Coffin of Andy and Leyley. Moi drodzy, w ostatnim odcinku Andrew uciekł z apartamentu z pomocą Julii. Nie wiadomo, czy Ashley nas w tym momencie szuka, czy dalej gdzieś tam z demonem poluje na duszę. Miejmy nadzieję, widzowie, że nie. Andrew w tym momencie znajduje się sam, znalazł ziomeczka z dawnych lat, przyjaciela B, dbaj o siebie, okej, który dał nam 20 dolców. Co dalej możemy zrobić? Sprawdźmy. Tutaj leży zawartość twojego żołądka. No tak, bo Andrew jeszcze w poprzednim odcinku pod koniec się zarzygał. Natomiast my się pysia. Sprawdźmy, gdzie możemy pójść. Tutaj raczej nie. Może do marketu? Tak, do marketu. A ty, misiu pysiu, nie zapomnij zostawić tego super kciuka w górę, jeśli czekałeś na kolejny odcineczek. Kupujesz sobie wymówkę, zanim wrócisz dasz. Wracamy tam? Zdobywasz zakupy i alkohol. Może ponownie się zakuje w łańcuchy, ona nie musi o niczym wiedzieć. Gdzieś ty kurwa był? Na miłość boską, czy ty przypadkiem nie miałaś być zajęta poświęcaniem ludzi? A ciebie nie miało być tutaj, w domu? Jestem w domu teraz, wbrew zdrowemu rozsądkowi. Gdzie byłeś? Jak się wydostałeś? Mam swoje sposoby, poza tym wróciłem, więc w czym problem? Myślałem, że gdzieś pojedzie mimo wszystko. Nie podobała mu się gdzieś tam ta wizja, natomiast myślałem, że mimo wszystko gdzieś pójdzie. Masz pojęcie, jak bardzo się przeraziłam, kiedy weszłam, a ciebie tutaj nie było? Poszedłem po coś do sklepu. Znowu woda? Chyba zaczynasz mieć problem. <laughs> Co cię tak bawi? Oj, zdecydowanie są rozwijane problemy. Picy, picy, picy. To mi się należy. Nie było cię za długo, jak na wizytę w sklepie. Zgubiłem się, nie znam okolicy. Musisz palić w mieszkaniu? Ty mi to dałaś. Wciąż! Pal przy oknie, albo najlepiej wcale. Boże, uwielbiam, jak narzekasz. Proszę, nie przestawaj. Tak jest cudownie. Dlaczego ty w ogóle zacząłeś palić? Dla odstresowania. I tyle? Jeżeli coś cię męczyło, powinieneś był przyjść do mnie. Nie wyglądałaś, jakbyś mnie przy sobie wtedy chciała. Nigdy nie było chwili, w której nie chciałem, żebyś był przy mnie. Jasne, skoro tak mówisz. Czy to ci pomaga ze stresem? Chcesz jednego? Nie. Na pół? Pas. Shotgun? Co to w ogóle znaczy? Co do chuja? Co to? Pff. <laughs> I odpowiadając na twoje pytanie, nie, nie pomaga ani trochę. Co tu się odkurwia? Co to jest za porąbana ścieżka, widzowie? And zajmuję tylko twoją głowę na moment, chociaż czasami ta chwilka pauzy jest tym, czego potrzebujesz. Hej, Andrew. Co?
Co to za pojebana ścieżka? Co to za pojebana ścieżka? Na pewno wasi rodzice byliby teraz tacy dumni. Ble, nieważne, jesteś w tym okropna. Czy mogę wrócić do mojego pierwszego zakończenia, które zakończyło się cliffhangerem i Andrew sobie gdzieś tam poszedł samodzielnie z demonem? Co takiego? To ty jesteś okropny i walisz gorzałą i fejkami. Ochyda, kurwa! Słuchaj, doceniam entuzjazm, ale nie wbijaj się w swoją twarzą w moją, to boli. <laughs> Co, teraz nauczysz mnie, jak się całować, braciszku? Nigdy wcześniej nie opadł ci... Ja nie chcę tego, ja... Ha, co, no co się dzieje? Nigdy mnie tak nie nazywasz, czemu teraz? Czy to nie powinno cię podniecać przez to, że... Ja nie chcę. Ja nie chcę tego zakończenia. Działa wręcz przeciwnie. Okej, przepraszam czy coś? Nie przestawaj, to w ogóle mi nie przeszkadza. Problem, że przeszkadza mi, idiotko. Ech, nie, przepraszam. Cieszę się, że mi przypomniałaś. Dzięki. To było naprawdę długie kilka miesięcy. Moje myśli po prostu się wyłączają. Czy możemy zapomnieć o tej małej i głupiej wpadce? To będzie spore wyzwanie. Z twoją pamięcią? Wątpię. Cóż, tak czy siak, jestem strasznie głodny. Co mamy w lodówce? Wychodzi na to, że kultystę. Widziałem go, kiedy szukałem ciebie. Ha, niespodzianka! Załatwię nam do jedzenia coś, co nie jest Karlem. Okej. To jest dopiero kuźwa 5 minut odcinka, widzowie. Zdobywasz jedzenie. Super, nie jest ugotowane. Mam je ugotować, tak? Będziesz tak stać i wisieć nade mną? Upewniam się, że nigdzie nie uciekłeś. Jak tam chcesz? Tyle masz do powiedzenia? Nawet nie przeprosisz? Przykro mi, że uważasz się warta jakiegokolwiek przepraszania. Spierdalaj! Kiedy stałeś się taką małą pizdą? Nie wiem, ale trafił swój na swego. Ha, tak, riposta na poziomie podstawówki, ty pijany dupku. <laughs> Dlaczego ja z tobą jestem do cholery? Serio, dlaczego? Mogłeś uciec! Amulet wisi przybity do ściany. Wygląda trochę jak ten Ashley, ale całkowicie tu nie pasuje. Zdecydowałeś się nic nie dotykać, może powiesiła go tam z jakiegoś powodu. Świeczki stoją na tacce. Okej. Puszczę wodę. I to co? To gotowanko, tak? Nie masz jeszcze wszystkich potrzebnych rzeczy. Karl wciąż jest w lodówce, to co jeszcze potrzebuję? O, tu coś jest. Są tutaj same kubki i talerze. Czy Karl miał jakąś patelnię? Wyrzuciłam je po ostatniej wizji. Świetnie. To nie mamy patelni. Do mikrofali? Nie? Ja wiem. Tutaj był garnek. Pamiętam. Coś jest wciśnięte głęboko pod łóżko. Znajdujesz garnek. Jest obrzydliwy. Zaschnięte wymiociny pokrywają wnętrze. Karl musiał go używać jako miski na żygi. Zajebiście, będziemy w tym gotować. Garnek odtąd będzie nazwany naczyniem. Okej, będziemy w nim gotować, tak? Mam go umyć. Dobrze. Zmyłeś niektóre naczynia.
Muszę coś pociąć. Oddaj mi mój tasak. Tasak, Leyley. Już. Wow, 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 wow. O co jej chodzi? Odzyskałeś tasak. Z jego pomocą przygotowujesz proste danie, które nie jest karlem. Jak to zaznaczają co chwilę do bani. Zarówno jedzenie, jak i sytuacja. Po co ja wracałem? Ogarnij się. Co jest, Ashley? Aż tak niedobre, he? Nie chodzi o jedzenie, chodzi o to, jak dzisiaj uciekłeś. Ale wróciłem, jak jebany ćpun. I odepchnąłeś mnie znowu. Jestem dosyć pewien, że zrobiłem coś jeszcze. Czy jutro znowu znikniesz? I choć raz w życiu bądź szczery. Jeżeli znowu spróbujesz mnie uwięzić, to tak. Nie rób takiej miny. Chyba nie jestem jakiś nierozsądny. Co mam niby powiedzieć? O tak, maleńka, przykuj mnie i przyłóż gnata do twarzy. Zasłużyłem na to, dzięki siostro. W jakim świecie niby miałbym po czymś takim nie zwiać? Cóż, nie licząc oczywiście tego świata, bo jak widać tutaj już jestem skończonym kretynem. Pogadamy, jak wytrzeźwiejesz. Nie, mam ochotę na rozmowy. Wal, co chcesz usłyszeć? Możesz mi powiedzieć. Chcę po prostu, żebyś powiedział mi, że mnie nie opuścisz. To nie ma znaczenia. Ile razy mam ci to jeszcze powtórzyć, zanim mi w końcu uwierzysz? Generalnie biorąc pod uwagę, że miał idealną okazję, żeby uciec, to raczej nie pójdzie właśnie. Uwierzę po tym, jak przestaniesz uciekać. Ach, gdzie niby uciekłem? Przecież tu jestem. A poza tym, co to zmienia? Czy nie powiedziałaś, że świetnie byś sobie beze mnie poradziła? Nie mówiłam serio. Nie byłbym tego taki pewny. Serio, nie wiem, dlaczego to powiedziałam. Wiesz, że kocham cię nad życie. <laughs> O, niezły żart. Dobra, pierdol się. Wszystko, co robię, robię z miłości do ciebie, dupku. Cholera, kocham cię tak bardzo, że aż jestem w tobie zakochana. Tak, to wymień jedną rzecz, którą we mnie kochasz. Cóż, Aha. Zamknij się, nie spodziewałem się, że mnie zapytasz. Daj mi chwilę. To nie powinno być coś, nad czym tak długo się zastanawiasz, tak? To co w takim wypadku kochasz we mnie, he? Nic a nic. Zajebała mu. Pierdol się, szmato, chcesz szczerości czy nie? Ach, Leyley, przepraszam cię. Przepraszam, że niczego w tobie nie lubię. Lubię Ashley, zanim zmieniła się w ten smutny widok, który mam przed oczami. W ogóle się nie zmieniłam. Nie, kiedyś umiałaś myśleć, byłaś bezwzględna. Miałaś w sobie tę ikrę, urok, intuicję i upór. I nieważne jak głupia byłaś, uwielbiałem zagłębiać się w ten twój porypany umysł. Teraz lawirujesz pomiędzy załamaniem, wrzaskiem, płaczem i sraniem się o wszystko. I tak sobie myślę, serio? Kiedyś chciałem to Co? Jedyne, co można jeszcze powiedzieć, to to, że samotne są dni bez Ashley, a jedyne, co robią te marne zaloty Leyley, to nabudowują więcej niechęci w twoją stronę. Tak? To wielka szkoda i smutek. Bo została ci tylko Leyley.
No chyba. Czy obraz się coraz bardziej rozmywa? <laughs> Haha, co? Zapomnij, idę do łóżka. Co jest? Ups. Ups. Ja zapiszę, widzowie. Sejwik drugi. Czy coś jeszcze? Coś mi powiesz? Tak. Dlaczego nie napijesz się ze mną? Wódka po prostu kiepsko smakuje. Mogę ci kupić bardziej dziewczęcy drink winogronowy czy jakiś jabłkowy. Jesteś zbyt pijany. Nikt ci nic nie sprzeda w takim stanie. To ty to kupisz. Nie. Po co chcesz mi upić? Ponieważ to musi wyglądać na wypadek. Ha? Nic. Spływam stąd. Co? Mogę wyjść? Telefon. Odłóż telefon, Andrew. Mogę? Nie mogę. A ty gdzie się wybierasz? Potrzebuję świeżego powietrza. Nie w tym stanie, idź do łóżka. Mogę tu? Nie mogę tu. A mogę telewizję? Nie mogę telewizji, wyjebałem się. Wszystko gra? Ta. Co się... Znowu się wyjebałem. Okej, wystarczy. Wstawaj. No już, już, do góry. Planeta rzeczywiście kręci się dzisiaj szybko. Czemu odszedłeś, Andrew? Chyba dlatego, że powiedziałeś, że miałaś wizję o tym, jak cię zabiłam. To czemu wróciłeś? Czemu naprawdę chcesz mojej śmierci? Nie, czy ty chcesz umrzeć? Czemu chcesz mnie przy sobie po tym całym syfie, jaki zrobiłem? Bo życie bez ciebie śmiertelnie mnie przeraża, więc jak widzisz, jestem martwa tak czy tak. Nie wiem, Andrew, to wszystko, co mam. Tylko ja i ty. Ty i ja. Nie, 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 nie. Ja też nie mogę żyć bez ciebie. Dziękuję. Musisz widzieć, jaką kupą gówna się stałem. I robić tę debilną minę, jakbyś nie wiedziała, w czym problem. Tylko wtedy czuję się dobrze. <laughs> Tak, tak, twoje sekrety są ze mną bezpieczne i kocham cię bez względu na nie. Chcesz usłyszeć kolejny? Jasne. Za późno. Dobra, idź spać. <laughs> Haha. Chcesz usłyszeć sekret? No. Znam wszystkie twoje sekrety. <laughs> Haha, jasne, jasne. Znam, więc możesz mi powiedzieć. Jeśli znasz, to nie muszę ci już mówić. Musisz, żebym wiedziała, które masz na myśli. Sekret jest taki, że chciałbym, żebyś nic nie powiedziała tam wcześniej. Co? W sumie już jesteś wariatką. Wyrucham.
Czy... Wypierdalaj któreś na kanapę. Proszę bardzo, jaki poeta. Prosisz mnie, jak skandalicznie. Nie, wariatko. To jedyne, co mi zostało. Zrobiłem wiele paskudnych i obrzydliwych rzeczy, ale nie położyłem łapy na swojej młodszej siostrze. Ale jak nie? Postawiłeś granicę w głupim miejscu. I tak nigdy nie będziemy mieli nic wspólnego z resztą świata. Ciągle myślisz, o nie, co sobie pomyślą sąsiedzi, jakby to miało kiedykolwiek znaczenie. Jesteś jak mama. W niczym nie jestem podobny do tego człowieka. Nie potrafiła zachować pozorów, nieważne jak bardzo się starała. Moim zdaniem potrafiła oszukać każdego. Mnie nie oszukała, a ja chciałem być oszukany. Więc jeżeli coś, to pokonałem ją w jej własnej grze. Z tego co słyszę, to jesteś niemal dumny z tego, jakim kłamcą jesteś. I z jakiegoś powodu mam ci ufać? Tak, Ashley, masz mi ufać. Bo moje nastawienie się nie zmieniło. Nawet jeżeli gardzę tobą z całego serca, to masz mnie po swojej stronie. Pomijając momenty, kiedy próbujesz mnie zabić. Tak, cóż, tu mnie masz, ale znalazłem dowód Karla. Ultra gładka zmiana tematu. Jesteś prawdziwym mistrzem dywersji. No i co? Mamy idealną okazję, żebym ukradł jego tożsamość, więc jutro wynajmę nam nowe mieszkanie, bo nie możemy tutaj zostać. Jego przyjaciele będą go szukać. Znajdę wszystkie jego dokumenty, zerwę wynajem, takie tam, a potem wyjedziemy, tylko ty i ja, tak jak miało być. Jak to brzmi, koszmarze? Brzmi spoko. W czym problem? Zobaczymy, co będziesz o tym myślał i jutro, kiedy już wytrzeźwiejesz. Oj, no weź. Dobranoc, pchuj na noc. Karaluchy pod poduchę, szczypawki do zabawki, nietoperze za kołnierza, biedronki do skarbonki. Boże, nie wiedziałem, że też masz w sobie poetę. Co za arcydzieło. <laughs> Haha, dobranoc, dupku. Daj mi buziaka na dobranoc. Nie, Andrew. Czemu? Odrzuciłeś mnie, plus powiedziałeś, że byłam chujowa. Tak mi się dziwnie czyta te niektóre, bo byłaś. A poza tym miałem na myśli polik. No weź, myślałem, że mówiłaś, że mnie kochasz. Idź kurwa spać. Matko, ale wczoraj nawygadywałem. Dzięki Bogu nie wzięła tego do siebie. Uznała to za bełkot pijaka, bo tym to było. Wszyscy widzieliśmy, co wygaduje. Dzień doberek. Plan wciąż aktualny, czy już o nim zapomniałeś? Dzień dobry, zajmę się rzeczami Karla. Znikasz ofiarować duszę? Tak, i opróżnię portfel każdej z nich. Super, weźmiesz ze sobą Karla? Nie. Ależ możesz, przyniosę go. Zostawiasz listę rzeczy do zrobienia na ladzie, okej. Co tutaj mamy? Twoja lista rzeczy do zrobienia brzmi: rzuć pracę Karla, okej. Wypowiedz umowę najmu mieszkania Karla, okej. Znajdź firmę przeprowadzkową, okej. Zajmij się ciałem Karla. Posprzątaj. No dobra. Plik niech będzie rzecz 4 teraz. Kosz jest pełen porzuconych listów rezygnacyjnych Karla. Nie wiem, czy on rzucił pracę, czy napisał je dla zabawy. Zadzwonię i sprawdzę, to musi być numer do jego szefa. Dobra, mamy numer do szefa.
Co tutaj jeszcze mamy? Mamy Karla. Więc może zacznijmy od Karla, widzowie. Cyk. To jaki jest z tego sens? Żeby nikt nie znalazł ciała Karla, powinnaś wziąć je ze sobą do innego świata. Demon się nie zgodzi. Zapytaj. Zdobywasz krew. Cyk, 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 cyk. Dobra. To bo robisz ten rytuał, czy nie? Ty zrób. Dobra, skoro jest na tyle miła dla mnie, po tym jak wyszedłem wczoraj na kretyna, do tego stopnia, że jestem trochę zaniepokojony. Przeraziłem ją do tego stopnia, że nie chcę tam nawet wejść. Kurwa, nigdy więcej nie piję. Jasne, jasne. Dobra, świeczki. Demonie, demonie, wyłaź! Siema. Nareszcie, smolista duszo. Więc mój brat chce wrzucić zwłoki do twojego świata. Możesz się przyzwać? Nie mogę przyzwać zmarłego. To otwórz portal, przyciągnę go. Odmawiam. Czemu? To ci nic nie kosztuje, prawda? Możemy zrobić z tego kolejną umowę. Nie. To by mi trochę ułatwiło. Nie zostałabym złapana przez władzę. To nie powinno być zmartwienie, możesz zawsze porzucić życie w ludzkim świecie. Ale powiedziałeś, że nie mogę więcej zabierać tam brata. Zgadza się. Chodź, smolista duszo. Próbowałam. Baw się dobrze, ćwiartując go. Dzięki, demonie. I teraz muszę jeszcze posprzątać. Pora poćwiartować Karla? Nie, musisz. Okej. Super. Spłukujesz krew i tniesz Karla na małe kawałeczki. Kawałki wrzucasz do zamrażarki, dopóki nie będziesz mógł się ich pozbyć. Co jeszcze mogę tu zrobić? Posprzątać. Cyk, cyk. Czy te puszki, czy coś? Nie, dobra. To powiedzmy, że toaleta ogarnięta. Tu są jakieś listy. Ulotka, która przypomina gazetę, ma listę różnych usług. Jedna z nich to szemrana firma przeprowadzkowa. Perfekcyjnie, zadzwonię do nich, kiedy wszystko przygotuję. Okej. Mamy firmę przeprowadzkową i jeszcze coś z najmem. Może tutaj coś będzie. W szafie. W środku znajdujesz umowę wynajmu mieszkania Karla. No i mamy wszystko. Na dole jest numer do właściciela. Zajebiście, widzowie. Mamy wszystko. No to co? To czas wykonywać połączenia. Dzwonisz do właściciela mieszkania. Do szefa może najpierw. Tutaj szef Fast Food for Fasting przy telefonie. Cześć, jestem przyjacielem Karla Coltmana. O, nie mogę się z nim od jakiegoś czasu skontaktować. Czy pojawiał się ostatnio może w pracy? Ten gnojek już tu nie pracuje. A, okej, cóż, jeżeli go zobaczysz, to przekaż mu, żeby zadzwonił do przyjaciół. Nie ma mowy. Koniec rozmowy. Cóż, wszystko jasne. No dobra, zadzwoniłeś do właściciela jako Karli, powiedziałeś o wypowiedzeniu umowy. Właściciel powiedział, że też jest całkowicie pewny, że nie odmówi żadnej, że nie odnowi żadnej umowy. Zalegasz 3 miesiące z czynszem. Płać i spadaj. To chyba wszystko z tego, co miałem. Chyba powinienem spalić tę listę, jest dosyć obciążająca.
Okej. Cyk, podpalamy listę. Co jest? To pewnie Ashley. Jesteś pewien, że to Ashley? A może nie? Tak się cicho zrobiło. Ashley? Z mojej strony wszystko ogarnięte, możemy się zbierać. To nie wygląda na ogarnięte. Czy tak trudno po sobie sprzątnąć? Czemu to ja muszę zbierać twój syf? Poćwiartowałem Karla. Witaj w domu. Jedyne, o co prosiłam, to... Co? Co? Chciałabym być zaskoczona. O czym mówisz? Andrew, czemu w śmietniku jest podpaska? A skąd mam kurwa wiedzieć? Może Karl miał koleżankę? Nie było jej tu dzisiaj Czekaj, nie. Czy to Julii? O. O, powiedział. O, jebane ojoj. Kto tu kurwa był? Nie, nawet mi nie mów. Wiem. Z przykrością informuję, że twój rejestr śmieci w domu był fałszywy. Skończ pierdolić! Dobra, to prowadzi donikąd. To była Julia, prawda? Jak mogłeś? Myślałem, że między nami gra. Dlaczego znowu stawiasz mnie przed taką sytuacją? Nie zaczynaj. Musiałem wydostać się z łańcuchów, tylko po to tu była. Więc była tutaj. Tak, inna kobieta była tutaj przez jakieś 5 sekund. Do niczego nie doszło. Na miłość boską, odpuścisz? Twoja ex-kochanka była w tym domu, a ty to ukrywałeś. Ja niczego nie I skłamałeś mi prosto w twarz. Nie dam rady z tobą w takim stanie. Dlaczego mi to robisz, Andrew? Odpowiedz, proszę. Idź za mną, mam dość kłócenia się z tobą. Nie kłócę się, próbuję porozmawiać. O Boże, po prostu przestań. Proszę, po prostu kurwa, przestań. Jak idzie za nim. Wystarczy, pogadamy później. Później, jasne, potem jak wymyślisz 1000 wymówek, ha? Nie będę wykłócał się o to samo milionowy raz. Ona ma najlepszą wersję ciebie, a mi zostaje co? Pozbieranie cię do kupy po tym, jak cię odrzuciła, he? To dlatego twoje zapijaczone dupsko tu wróciło. Przestań wymyślać. Nie chcę się kłócić. No w sumie tak, miał chyba z nią iść, nie? Wiedziałem, że za ostatnim zachowaniem musi stać coś więcej. Zamilcz. Po prostu znajdźmy nowe miejsce dla nas i jedźmy, proszę. Tylko ty i ja, ukochana, zapomnijmy o całej reszcie. O, no i się zaczyna. Słodzenie. To ty i ja, aż zachce ci się czegoś więcej. Ashley, błagam cię, mam tak bardzo tego dość. O, buchu, jesteś zmęczony. Wyobraź sobie, jaka ja jestem padnięta, znosząc twoje wybryki. Powiedz, że miałeś na nią ochotę. Przyznaj się. Miałem! Wiedziałam! Przykro mi. Miałem. Naprawdę miałem. Ale nie kocham jej. Nie byliśmy blisko. Wróciłem do ciebie. Przepraszam, myślałem, że to polepszy naszą sytuację, ale potem się rozmyśliłem. Wolałeś być z nią? Kurwa, przecież nie to powiedziałem. Ja po prostu... Byłoby to lepiej postrzegane, ale jednak jestem tutaj. Niby dlaczego? Jak byłoby lepiej? Według kogo niby? Cóż, według społeczeństwa?
Do kurwy nędzy, znowu te bzdury. Dalej trzęsiesz się na myśl o tym, co pomyślą sąsiedzi. Nie słuchasz mnie. Boże, jesteś żałosny. Pokaż jaja. Zabiłeś człowieka, jednak masz tupet, żeby siedzieć i dąsać się jak mała dziewczynka. Niedobrze mi, jak na ciebie patrzę. Czego ode mnie chcesz? Chcę być dla ciebie najważniejsza. Czy to aż tak dużo? Ale jesteś! Ty głupia pizdo. Ile jeszcze mam zrobić, kurwa? Dałem ci wszystko, wszystko, wszystko! Dlaczego dalej mnie tak męczysz? Czy nic z tego, co zrobiłem, nie ma znaczenia? Jak oni się tu zaraz pozabijają? To jestem cały ja. Leyley, nie ma nic więcej, co mogę ci dać. Nie dałeś mi głowy Julii na ta... Jebnięta jesteś. A ogarniesz się wtedy? Tak. Wy jesteście jebnięci wszyscy. Zrób to, a ci wybaczę. Nie no nie. Nie, no właśnie. He? Co to zmieniło ostatnim razem? Jakim ostatnim razem? Musisz pytać, chociaż chyba zgodziliśmy się, że o tym zapomnimy. No i to, co się stało z mamą i tatą. Jak poświęciliśmy ich na ołtarzu twoich niepewności. Dopiero po tym, jak harowałeś dniami i nocami. O, spójrz, widzisz? Nigdy nie będziesz szczęśliwa. Zawsze będzie coś, sposób, żeby odwrócić kota ogonem. Tak to poprowadzić, żeby się na mnie wkurzyć. No, przepraszam. Tak mi przykro, że cały czas mnie ranisz. Jak śmiesz być zdenerwowana? W tym momencie moglibyśmy oglądać mieszkania daleko stąd. Z dala od tej jakże przerażającej Julii, która najwidoczniej znaczy dla ciebie więcej niż nasza przyszłość. Ale nie, walić nas, lepiej wymyślajmy dalszy problem. Jestem ciekaw, co by się wydarzyło, gdybym zawalił konwersację z Julią, ewentualnie gdyby zobaczyła ciało Karla w lodówce. Na pewno sobie do tego później wrócimy. Ja każdego zasranego dnia budzę się i staram się naprawić to bagno, w jakim żyjemy. A ty każdego dnia masz to w dupie. O co tak właściwie chodzi? Czy ty w ogóle chcesz ze mną być? Ponieważ robisz wszystko, co w twojej mocy, żeby nic z tego nie wyszło. Ja nie... Słuchaj, nie chciałem krzyczeć, przepraszam. Nie powinienem był nawet podnosić na ciebie głosu. To tak nie rób. To jest bez sensu. Możecie tak wykłócać się w wieczność, ale i tak się nie dogadacie. Przestań. A jednak! Jak mam inaczej do ciebie dotrzeć? Cóż, zawsze pozostaje przemoc. Po pierwsze, jak widać, niezbyt. Po drugie, to ty zaczęłaś każdą kłótnię. A ty nie musisz sprawiać, żeby eskalowały. Poza tym uderzyłeś mnie bez powodu, jak wtedy w samochodzie, po prostu dałeś mi z liścia. Przestań? Tak, po tym jak przyłożyłaś mi nóż do gardła. Przecież to był blef, powinien się ogarnąć. Ach, no tak, to moja wina jak zawsze, co? Tak! Przestań! Jeżeli ja jestem przemocowym dupkiem, to kim ty jesteś? Cały czas odwalasz te same krzywe akcje, znacznie częściej ode mnie. Jesteś mocniej zbudowany, szmaciarzu, to jest różnica. Może przestań?
Aha, więc możesz mnie traktować jak gówno, bo mam więcej siły? Ogarnij się do cholery, próbowałeś mnie zabić. A tym razem to nawet nie zaczęłam. Zawsze będziesz mi to wypominać, ha? Nie mylę się, Andrew. Nic nowego, czy ty kiedykolwiek się mylisz? Chcę po prostu, żebyś się przyznał, że problem leży w tobie. Zostałeś olany przez samobójczą sukę i przyszedłeś po ruchanie z litości do własnej siostry, która też cię olała. Co się dzieje w tym odcinku? W co ty wierzysz do cholery? Jesteś brutalnym, dwulicowym, kłamliwym śmieciem niezdolnym do poświęceń i pijackim imponentem, który kurewsko nie ogarnia tego, co się dzieje wokół. Nie staje mi, ale jak tu mnie winić? Spójrz, z czym mam do czynienia? Chyba piszczące, narcystyczne kurwy to jednak nie mój typ. Trafiłeś w czuły punkt? Czułeś to! Uderzyła cię w twarz. Lej, lej! Pozabijają się? Jeżeli jestem tym wszystkim, dlaczego testujesz moją cierpliwość? Zobacz, widzisz? Właśnie o tym mówię, to prawdziwy ty. Wiedziałam. Gdzie jest patelnia? <laughs> Ta? Zajebie. Cóż, w takim przypadku jebać mnie. Ponieważ stanę się tym, czym chcesz, żebym był. Czekaj! Czekaj, przepraszam! Stop! Przepraszam! Przepraszam! Zabiję ją? Zabił ją tu. Chyba tak. Szczerze. Mam lekko ponad 20, to nic. Zakładając, że doczołgam się do 80, mam przed sobą jeszcze 60 lat. Jeżeli się jej pozbędę, wciąż zostanie mi 3 razy tyle, ile przeżyłem do tej chwili. Będę miał 60 lat, żeby wszystko poukładać. 60 lat okłamywania się. 60 lat braku prawdziwej relacji z kimś. Cholera, czy naprawdę czeka mnie kolejne 60 lat z nią? Czy ona jest tą jedyną? Naprawdę? Czy to będzie 60 jebanych lat takiego czegoś? To jest takie głupie. Co ja robię? Przepraszam, przepraszam, masz rację, cofam to, co wcześniej. Masz rację. To ja jestem problemem. Przepraszam, Andrew, naprawdę. Nie zabił jej. Tak czy siak, teraz mam to gdzieś, więc przypomnij mi jeszcze raz, dlaczego miałbym tego nie skończyć? Bo żaden pomysł nie przychodzi mi do głowy. Ja to... Po tym wszystkim nie masz żadnego pomysłu. To chyba wystarczająca odpowiedź. Umiem piec. Jestem w stanie przygotować całkiem odjechane ciasteczka owsiane. Chyba. Chociaż trochę już minęło. To nie zajmie jakoś dużo czasu. Masz ochotę? Jebane owsiane ciasteczka. Czy pozwolimy tej farsie trwać tylko po to? Jasne.
Czekaj, mamy jakiś papier do pieczenia? Zdrzemnę się. To nie drzemka, a kolejna butelka wódki. Andrew? E? Ja wciąż cię kocham. To tak bardzo. Co za pojebane to jest! Ogólnie ta ścieżka na każdym kroku, dzięki, a ja nie jestem w stanie z tobą wytrzymać. To było wredne, nie powinienem był tego mówić, ani podnosić na nią rąk. Muszę przeprosić. Przeproszę. Przeproszę niedługo, jestem pewien, ale raczej nie będę mówił serio. Podobało mi się bardziej, jak trafiliśmy do świata demonów, gdzie ja w tym momencie się znajduję. Co to za kuźwa miejsce, widzowie? Dowiemy się pewnie tego i więcej już w kolejnym odcineczku. Tutaj zakończymy sobie dzisiejszy filmik. Gra już wcześniej była dziwna, ale ta ścieżka jest turbo popaprana. Tymczasem my się pysie, to by było tyle na dzisiaj. Trzymajcie się i pa pa.